Hej ciasteczka, dzisiaj robię sałatkę kurczak premium z McDonalda. Bardzo prosta w zrobieniu. Mnóstwo warzyw, kurczak jako białko dodatek i serek, plastereczki takie cieniusieńkie, idealnie jak to ładnie wygląda, jemy oczami. Idealna na lato. No tak jak w McDonaldzie, ale może jeszcze lepsza i możecie sami ją zrobić w domu. Subskrybujcie kanał, klikajcie w dzwoneczek, dajcie łapki w górę, jeśli lubicie sałatki z McDonalda. Ja chyba już robiłam jakieś, więc zaglądajcie, oglądajcie, szukajcie, jakie sałatki robiłam. Może się gdzieś tu pokażę, <laughs> jakie filmiki. Piszcie komentarze właśnie, jakie sałatki lubicie najbardziej. Pozdrawiam ciasteczkowo pana, który mnie rozpoznał w pociągu relacji Warszawa, a pociągu Pendolino oczywiście, relacji Warszawa-Kraków. Pozdrawiam bardzo gorąco. Sałatka premium, kurczak premium z McDonalda dzisiaj ją robię. Jest idealna pogoda na taką sałatkę. A zaczniemy od kurczaka, bo musimy go usmażyć. Chrupiący, musi być pyszny i zimny. Więc dlatego zaczynamy najpierw od przyprawienia. Tu mam sól i pieprz. Troszkę sobie posolimy. Trzy małe polędwiczki. To myślę, że jest, nie ważyłam, ale wzięłam właśnie na ilość takie polędwiczki. Lubię te polędwiczki, bo one są takie mięciutkie, jak się usmażą, fajne, idealna grubość. Możecie też pierś pokroić. Myślę, że tak z osiemdziesiąt gramów tutaj będzie. Możecie mniej, no zależy, możecie w ogóle bez mięsa, nie, bez mięsa nie może, bo to jest kurczak premium, no jak bez mięsa, <laughs> dobra. Ale tu ilość to już dowolnie, jak wam pasuje i jak macie ochotę. Tutaj daję trochę tak papryki czerwonej, przyprawy do kurczaka, więc chwilkę tak to pomieszamy. No wiecie, ja to wszystko robię tak na oko. No i później jakoś to wychodzi, nawet smakuje. <laughs> Tak to mam z tyłu za kamerą tutaj taki, który, a dzisiaj jest jakiś inny smak. Coś, coś innego ma zrobić. Więc dzisiaj nic innego nie robię. Robię to, co zwykle. Wszystkie przyprawy te, które używam. Można to zrobić dużo wcześniej, zostawić tego kurczaka chwilę w lodówce. Ja dzisiaj akurat zrobię tak od razu. Na zielonych talerzach pięknie mam już jajeczko, które rozbełtam. Tak, a tutaj przygotowałam płatki kukurydziane, pokruszyłam i łyżkę mąki, boże, łyżkę bułki tartej. Zresztą w samych płatkach, a ja tak sobie pomieszam. O. Tak, olej już tutaj się grzeje. Panieruję teraz moje polędwiczki w płatkach, w jajku, w płatkach i następne płatki. Pamiętacie? Jajko i płatki.
Tak, i jeszcze jedna. Olej. Ja tak sprawdzam, nie można to, ale to jest niedużo tego oleju. Tak, już jest rozgrzany. O, tak. I teraz zmniejszam sobie troszkę to, żeby mi się nie przypaliły. Myślę, że tak po trzy minutki z każdej strony nastawię sobie zegar. Mam taki w kuchence specjalny. Trzy minutki, proszę pani, a nie pięć. Pięknie przyrumienione kurczaczki moje spaliłam. Jak spaliłam? To on ślepy? Czy co? Pięknie, chrupiące. Teraz odstawiamy na ręcznik papierowy, żeby nam to się wystudziło, odsączyło. Na chwilę musimy poczekać. Kurczak się przestudził, pokroimy sobie kawałeczki. A, soczyste mięsko, chrupiące, słychać jak kroję. A, fajne. No jeszcze jest takie letnie, ale to zanim przygotuję sałatę, to akurat już nam się to przestudzi do końca. No trochę przesadziłam z tym kurczakiem, ale to nic. Będę miała dwie sałatki. <laughs> Słuchajcie, to może ja akurat wykorzystam jedno jajko i tą ilość bułki, więc na, na takie trzy polędwiczki. No to może też jest zimne przecież i później wykorzystamy sobie na przykład później albo jutro, albo zrobimy dwie sałatki. Ja robię w takiej miseczce taką porcję. Tu mam sałatę rzymską. To jest akurat nie moja, ale tutaj mam masłową, moją z ogródka. A na Instagramie będziecie mieć zdjęcie z moją sałatą pekińską, którą wyhodowałam pierwszy raz, słuchajcie, w życiu. Kupiłam sobie sadzonki i pytam się, urośnie mi? Taka koleżanka sprzedała, mówi, urośnie ci. I faktycznie, słuchajcie, jak ona się fajnie zwija. Na początku myślałam, że będę ją spinać spinaczami, żeby, żeby mi się ta głowa zrobiła, a potem nagle patrzę, ona taka i taka wielka, piękna. Ślimaczki gdzieś tam podchodziły do niej, jedną zjadły. <laughs> No ale no, w tym roku jest dużo ślimaków, no niestety jest mokro, ale pięknie wszystko rośnie. I tu mamy, o, a ta masłowa też, drugi rzut już tej sałaty, jest już jeden zjedliśmy, gdzie miałam lodową też. Też jest dla mnie to takie, mi się wydawało, że to nie urośnie. Jeszcze muszę, wiecie co sadzić? Nie sadziłam kalafiorów, ani brokułów, ale już jarmuż sobie w tym roku posadziłam. Kiedyś już sadziłam i nie przyjął się, a w tym roku takie mam wielkie liście, piękne. Kiedyś może Wam zrobię zdjęcie na Instagram. Wrzucę, zaglądajcie na Instagram. Fajne są tam zdjęcia, wszystko Wam tam relacjonuję. Aha, i tak sobie targam tą sałatkę, targam. No myślę, że tyle, albo więcej jeszcze. O. Dajesz, ale nie mam wszystkiego i nie mam noża. Zaraz, chwilkę. Dużo tych składników tutaj. Od czego zacząć? A, od pomidorków koktajlowych. Przekroję sobie je na połowę. Ułożymy sobie je tak ładnie.
Środeczkiem też tu. No ile damy? Pięć. Tyle? No tak, trzeba troszkę dać gdzieś tam schować do spodu, żeby też i na wierzchu było. Tak. Super. O. Dobra. Teraz co mamy? Mój buraczek. Pokryłam tak julienne, jak to mówią, cieniutkie paseczki. Też gdzieś tam schowamy od spodu. Co? Pyszny burek. Nie jest gorzki. Słodziutki, mięciutki. Fajnie się kroiło. Pokroiłam takie trzy plasterki średniego buraka. No jeszcze nie urosły mi aż takie wielkie. Teraz damy płatki takie parmezanu. Tak, kurczak. Nie, kurczaka to tutaj wepchamy. Damy. Jakieś pomidorki mi się schowały. Nie szkodzi, mam jeszcze, dołożymy. A co? Jeszcze jednego tu pokroimy. Tu damy kurczak za blisko jeden drugiego, żeby to było zielono. Ładnie. Na koniec grzaneczki chrupiące, przypieczone, piękne. Można to zrobić też na oliwie. Ja zrobiłam to w piekarniku. Mamy. Sałatka kurczak premium z McDonalda gotowa. Mm, ale pachnie. Jest idealna na letnie wieczory, kolacje, leciutka. Niekoniecznie się odchudzamy, ale właśnie żeby sobie zjeść, bo nam się nie chce gorąco nic innego zjeść. Warzyw mnóstwo. Przepycha. A przepycha. Pozdrawiam ciasteczkowo do następnego odcinka.